Jeżeli jesteś autorem, autorką kursów, które są sprzedawane albo dystrybuowane, to musisz mieć wiedzę na temat mikropoświadczeń. Mikropoświadczenia to ogromny rynek. W 2025 roku będą warte ponad, albo ten rynek będzie wart ponad 118 miliardów dolarów. To ogromna kwota, ale tak naprawdę ona się rozbija o jedno. Proszę zwróć uwagę na to, że jeśli byłbyś studentem albo studentką Twojego właśnie kursu, to powstaje pytanie, czy kurs będzie miał mikropoświadczenie, które automatycznie zostanie wystawione zaraz po jego ukończeniu. To wyobraź sobie sytuację, w której osoba stoi i ma do wyboru Twój kurs, który ma mikropoświadczenie, i kurs Twojego konkurenta, który tego mikropoświadczenia nie ma. W pierwszym przypadku Twój kurs będzie pojawiał się w cyfrowym CV tej studentki, tego studenta. Co więcej, to cyfrowe CV będzie udostępniane na rynku pracy, czyli to będzie bardzo, bardzo istotne, żeby kursy miały mikropoświadczenia. W jaki sposób je zdobywać, w jaki sposób wystawiać, jakiego rodzaju standardy trzeba spełnić, żeby to zrealizować, dowiesz się tego wszystkiego na webinarium, na które Ciebie zapraszam. Do zobaczenia zatem.